No, chciałam tutaj się odnieść do tego, że widzicie Państwo, że pan burmistrz może poniekąd nie spełnia życzenia złotej rybki, tylko widzi potrzeby naszego społeczeństwa. Naprawdę realnie, rozsądnie podchodzi do pewnych spraw. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze ma pytanie? Proszę.
Ja jeszcze odnośnie tutaj tego zadania, tej planowanej dotacji, to czyli no a co się stanie, jeżeli my faktycznie nie dostaniemy tego, no bo jesteśmy na liście rezerwowej, no i czyli ze swoich 100% swoich środków będziemy w stanie wykonać. Tylko ile? 80 tysięcy? 800 tysięcy. 800 tysięcy. 800 tysięcy, no zadanie jest potężne, 3,5 miliona. Ja wiem, że to jest zadanie, to jest kosztorysowo, no, a może akurat to zadanie wyjdzie jeszcze więcej, to też nie wiemy na dzień dzisiejszy. Nie no, jestem zdania, żeby robić, tylko mówię, co będzie wtedy, jeżeli nie dostaniemy tej kwoty, czy będziemy w stanie, tej ubiegamy się, której ubiegamy się, czy będziemy w stanie wykonać to zadanie?
Dziękuję bardzo.
Już powiedziałem wstępnie w swoim wystąpieniu, bez względu na kwotę, jaką uzyskamy od pana wojewody, uważam, prosiłem tu Klub Radnych Jedność, poświęciliśmy prawie całe posiedzenie w tej kwestii, padały też wątpliwości, ale jednak poprosiłem, przekonałem Klub Radnych Jedność do tego, żeby poparli ten wniosek i tak będzie.
Proszę.
Na dzień dzisiejszy nikt nie jest w stanie, ani ja, ani każdy z was tu każdy powiedzieć, jaką kwotę otrzymamy. To, co pan wojewoda mi powiedział, przedstawiłem państwu. I też godzę się na taką decyzję pana wojewody, jeżeli to nawet będzie 800 tysięcy, trudno. Tam ludzie czekają od iluś prawie 20 lat i musimy to realizować. Dlatego ogłaszamy już w poniedziałek, przepraszam, po dzisiejszej sesji, jeżeli będzie zaraz zaakceptowane, to pan Machoń musi kliknąć i już dzisiaj ogłaszamy przetarg.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze pytania? Nie widzę. Zamykam dyskusję. Proszę Państwa, zanim przejdziemy do głosowania w sprawie zmian budżetu, musimy się wrócić do punktu 10 w sprawie wprowadzenia zmian do wieloletniej prognozy finansowej, bo głosowaliśmy wniosek o zamknięcie dyskusji, a nie przegłosowaliśmy całego projektu uchwały.
Może skończmy ten punkt, a później wrócimy.
Czy tak możemy?
I to pani prawnik niech powie, czy musimy tu zrobić wniosek o wrócenie do punktu, czy nie.
Dobrze. To podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie miasta i gminy Chocianów. Kto z Państwa radnych jest za, proszę o podniesienie ręki. 15 radnych jest za, kto jest przeciw, nie widzę, kto się wstrzymał, również nie widzę. I wracamy do punkt 13. Podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia gminnego programu wspierania rodziny dla gminy Chocianów. Proszę Komisję Stałą o opinię. Dziękuję. Zamykam punkt 13. Punkt 14 porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na działalność dyrektora Chocianowskiego Ośrodka Kultury. Proszę Komisję Stałą o opinię.
Komisja rewizyjna zajmowała się skargą i
Proszę mikrofon włączyć.
Komisja rewizyjna rozpatrywała skargę złożoną do pani dyrektor przez pana Tomczaka. Po rozmowie z panem Tomczakiem komisja doszła do wniosku, że nie jest skarga zasadna. Mają Państwo uzasadnienie tutaj. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Komisja Oświaty.
Pozytywnie zaopiniowała wniosek Komisji Rewizyjnej.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś chciałby zabrać głos? Nie widzę. Pan Tomczak zgłosił chęć zabrania głosu w tym punkcie. Poprzez głosowanie radnych. Kto z Państwa radnych jest za udzieleniem głosu panu Tomczakowi w punkcie 14? 4 osoby za. Kto jest przeciw?
5 osób było za.
5 Kto jest przeciw? 7, 8 osób jest przeciw. Kto się wstrzymał? Jedna osoba wstrzymała się. 9 było. To 9 było przeciw, jedna osoba się wstrzymała. Dobrze, dziękuję bardzo. Proszę o przegłosowanie.
Uśmiechnij się ładnie. Publiczności dziękujemy.
Proszę bardzo.
Dokładnie. Prokurator się zajmie.
Do uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na działalność dyrektora Chocianowskiego Ośrodka Kultury pan burmistrz wprowadza autopoprawkę. W paragrafie pierwszym nastąpiła oczywista omyłka. Była data złożenia wniosku 24 kwietnia, więc odczytam może paragraf pierwszy. Uznaje się za bezzasadną skargę pana Sławomira Tomczak z dnia 25 kwietnia 2013 roku. Data tylko 24 na 25 kwietnia. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Punkt 15 porządku obrad.
W uzasadnieniu.
Podjęcie uchwały w sprawie rozpatrzenia wniosku dotyczącego podjęcia uchwały w sprawie wygaśnięcia mandatu radnego. Aha, dobra, to jeszcze nie przegłosowaliśmy, przepraszam. Kto Państwa radnych jest za podjęciem uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi?
Ja jeszcze mam pytanie.
Panie Przewodniczący, przepraszam bardzo, ale myśmy poprzednią uchwałę przyjęli, przecież myśmy tylko dopuszczenie do głosu pana dyrektora.
No tak, tak, właśnie ja chcę przegłosować ją teraz. Proszę.
Pan mówił o wygaśnięciu mandatu. Pan czytał już o wygaśnięciu mandatu, a my jeszcze.
Nie, nie. Cały czas.
No właśnie.
Można?
Proszę, no, proszę bardzo.
Ja się chciałem zapytać w takim razie, no to już mówiłem na komisji, skarga wpływa 25 kwietnia. Rozpatrujemy ją końcem czerwca, 2 miesiące. Dlaczego taki poślizg czasowy? No tutaj jakaś odpowiedź była, że pani dyrektor była zapraszana, nie stawiła się. Przecież jest procedura rozpatrywania skarg, jest jakiś okres czasowy. No czemu to tak długo trwało?
Nie ma chętnych do odpowiedzi na pytanie?
Czy odpowie pani sekretarz na to pytanie? Pani mecenas, proszę bardzo.
Dlatego, że musiał się spotkać komisja, musiał się zapoznać z materiałami i rozpatrzyć. Był pan autor skargi proszony na spotkanie na komisję i to wszystko tyle trwało. Jeżeli chodzi o terminy, to można też przyjąć, że tutaj też możemy uznać, że jest termin dwumiesięczny, ponieważ tak, przy skomplikowanych sprawach, ale jest też kwestia ocenna i to od Państwa zależy, czy uznajecie, że ta sprawa wymagała jakiegoś większego zastanowienia się, czy była tak prosta, że wystarczy przeczytać tylko pismo i nawet nie potrzeba słuchać jakichś wyjaśnień wielu osób.
No, przy skomplikowanych sprawach.
Także to od Państwa zależy, czy uznajecie, że skarga jest skomplikowana i wymaga dłuższego czasu, czy też nie jest skomplikowana i szybko powinna być tam rozpatrzona. Poza tym Rada też się zbiera nie po kilka razy w miesiącu, tylko najczęściej raz w miesiącu.
Dziękuję bardzo.
Nie mówimy o Radzie teraz, tylko o komisji. To w takim razie skargę rozpatrujemy w ciągu 2 miesięcy. To teraz mam pytanie takie do pani dyrektor. A ile rozpatrujemy pismo skierowane do WOK-u? I przypomnę pani, jak to wyglądało.
Ale to nie jest skarga.
No ale jesteśmy przy skardze już teraz na dyrektora, no to więc będzie przy głosu. Dobrze, to za chwilę.
Kto z Państwa, czy jeszcze są jakieś pytania? Nie widzę. Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na działalność dyrektora Chocianowskiego Ośrodka Kultury? Proszę o podniesienie ręki.
Przyjęcie.
O przyjęcie, no. W treści jest inaczej, no.
Przyjęciem uchwały. Uchwały. Głosujemy uchwałę.
Uchwały już samą. Kto z Państwa radnych jest za, proszę o podniesienie ręki.
Zaraz, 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 jak to? Bo to jest takie problematyczne. Nie, nie. W sprawie
Ale jest tam napisane, że skargę uznaje się za bezzasadną, także trzeba podjąć ten... 11 radnych jest za. Kto jest przeciw?
Ale treść jest
Kto się wstrzymał? 3 osoby wstrzymują się. Dziękuję bardzo. Punkt 15 porządku obrad. Podjęcie uchwały w sprawie rozpatrzenia wniosku dotyczącego podjęcia uchwały w sprawie wygaśnięcia mandatu radnego. Proszę Komisję Stałą o opinię.
Komisja rewizyjna pozytywnie opiniuje projekt uchwały.
Komisja do Spraw Oświaty, Kultury i Sportu pozytywnie opiniuje projekt uchwały.
Dziękuję.
Komisja Rozwoju Gminy.
Dziękuję bardzo. Otwieram.
Panie Przewodniczący, prosiłbym bardzo o zezwolenie na niebranie udziału w głosowaniu nad tą ustawą, nad projektem, nad tą uchwałą, przepraszam, zgodnie z ustawą z dnia 8.03 o samorządzie gminnym i poprosiłbym bardzo o zezwolenie na głos po głosowaniu tego projektu.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze chce zabrać głos? Tutaj też w tym punkcie zgłosił chęć pan Sławomir Tomczak do zabrania głosu. Kto z Państwa radnych jest za udzieleniem głosu panu Tomczakowi, proszę o podniesienie ręki.
Odwagi!
Nie widzę. Kto jest przeciw? 9 osób jest przeciw. Kto się wstrzymał? Wstrzymał. Dziękuję bardzo.
Gratulujemy demokracji.
Przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały w sprawie rozpatrzenia wniosku dotyczącego podjęcia uchwały w sprawie wygaśnięcia mandatu radnego.
Dziękujemy.
Kto z Państwa radnych jest za? Proszę o podniesienie ręki.
Za podjęciem uchwały to jest.
A już były pytania. Były już.
Przeczytaj uchwałę.
Wojewoda to zrobi, po co?
Dziękuję. Ja się chciałem zapytać pani mecenas, czy jest prawidłowa ta procedura, że to Rada ma się zajmować tą skargą? Czy to nie jest przekierowane, powinno być do wojewody?
Procedura jest prawidłowa. Tak powinna wyglądać ta skarga, ten wniosek i ona zgodnie z procedurą jest przygotowana. Uzasadnienie nawet jest dosyć obszerne tutaj. Także procedura jest jak najbardziej prawidłowa.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze pytania? Nie ma. Przystępujemy do głosowania. Podjęcie uchwały w sprawie rozpatrzenia wniosku dotyczącego podjęcia uchwały w sprawie wygaśnięcia mandatu radnego. Kto z Państwa radnych jest za, proszę o podniesienie ręki.
Ty, bo ich odwołają tej pani, co nie chcą.
Proszę podnieść wyżej ręce, żebym mógł policzyć, proszę Państwa.
Czy wiecie w ogóle, co głosujecie?
10 radnych jest za.
Tak, odwołajcie go.
Kto jest przeciw? Nie widzę, kto się wstrzymał.
Dwie osoby nie brały udziału w głosowaniu. Dziękuję bardzo. Punkt 16. Jeszcze pan chciał poproszę. Skoczyło się pana Mariana na słowo.
Panie Przewodniczący, Szanowna Rado. Myślę, że wnioskodawcy, którzy zarzucają instytucje samorządowe na terenie miasta i gminy Chocianów oraz poza Chocianowem, mają im oraz ich znajomym posłużyć do zaspokojenia własnych, niespełnionych, przerośniętych ambicji
Wojewoda się odwoła.
Panie, proszę o ciszę.
zawodowych, życiowych i społecznych.
Proszę o ciszę.
Nie używam słowa politycznych, bo nie mieszczą się w ogóle w żadnym przedziale.
Będzie pomówienie, nie?
Mają również posłużyć do wytworzenia taniego populizmu poprzez rozlanie własnej nienawiści i żółci do wszystkiego, co żyje, co się rusza i ma inny kolor.
Znaczy, panie Dudziec, proszę się troszkę odsunąć, bo pana słyszę.
A wnioskodawcy osiągnęli w swoim krótkim, ale jakże burzliwym życiu, życiu prywatnym, co żeście panowie, co żeście wnioskodawcy osiągnęli, społecznym, zawodowym, czy błysnęli oprócz wniosków i paru spraw toczących się, co osiągnęli w życiu rodzinnym.
Proszę sobie kamerować daleko, jak pan chce.
Nie chciałbym rozwijać tego tematu, a w związku z
Śmieszny jesteś.
Panie Tomczak, proszę o ciszę, bo pana wyproszę.
problemami problemami zdrowotnymi niektórych wnioskodawców.
Proszę o ciszę.
Również nie chciałbym rozszerzać tego tematu na forum Rady. Jakie wnioski się nasuwają? Na te i inne pytania niech odpowiedzą sobie sami wnioskodawcy, szykując się do kolejnego grzebania w życiu, ale nie swoim, i składając kolejny rewelacyjny wniosek do wytypowanej instytucji samorządowej. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Punkt 16.
21 jest ewidentnie.